Księga się zamyka, znowu cię spotykam. Stoisz w oknie w niebie, znowu widzę ciebie. Ty szukałeś nas bardzo długi czas. Teraz szukam ciebie w twoim oknie w niebie.
Papież o ludzkiej twarzy, wielki, a tak zwyczajny. Papież o duszy człowieka, szlachetnej, mądrej, ludzkiej twarzy Chrystusa. Jak słońce dawał nadzieję, ręką błogosławiony znak. Papież o ludzkiej twarzy odmienił świat. Symboli pełne życie, tajemnej misji Boga. Z różańcem w dłoniach pontyfikat, droga krzyżowa. Wpatrzony w twarz Chrystusa, dla ludzi, nie dla sławy. Ten święty był papież o ludzkiej twarzy.
To Ty obecny wśród nas, Twoja chwała wstępuje, Twoja chwała uwalnia nas. To Ty obecny wśród nas, Twoją miłość przyjmuję. Teraz jest łaski czas.
Mówiłeś, nie lękajcie się, uwierzcie, gdy wiara się chwieje, miłość traci wzrok i nadzieja błądzi beznadziejnie. Podnieś nas, wyzwól nas, błogosław nam, wielki Janie Pawle. Niech nasze wargi czuwają na modlitwie, niech nasze dłonie rozdają dobro, niech nasze stopy śpieszą ku światłu, niech nasze oczy zapatrzą się w niebo.
Dziękujemy, kochany nasz Ojcze Święty, że z raju bram serdecznym nas pozdrawiasz gestem. Za każdy dzień spojrzeniem w niebo rozpoczęty, bo przecież zawsze razem z nami, Ojcze, jesteś.
Witam wszystkich bardzo gorąco na 25. Dniu Papieskim, który przeżywamy bardzo, bardzo w sposób taki szczególny.
Spotykamy się po raz kolejny, aby przypomnieć sobie postać wielkiego Polaka, a jednocześnie oddać mu hołd w formie naszego koncertu w imieniu organizatorów Gminnego Centrum Kultury, Zespołu Szkolno-Przedszkolnego, zespołu oraz własnym. Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Nie będę tu wymieniał z imienia i nazwiska, wszystkich Państwa bardzo gorąco witam i cieszę się, że sala wypełniła się po brzegi. To też jest dowód na to, że jakim szacunkiem obdarzamy wielkiego Polaka, jakim był Jan Paweł II, Karol Wojtyła. Dzisiaj oddajemy mu hołd człowiekowi, który na zawsze zmienił bieg historii Kościoła, Polski, a nawet świata. Jego życie było pełne wiary, nadziei, miłości, niezłomnej odwagi. Pozostaje dla nas źródłem inspiracji i duchowego wzbogacenia. Jan Paweł II uczył nas, że prawdziwa miłość to nie tylko uczucie, ale przede wszystkim decyzja, wybór. Zawsze wskazywał na godność każdego człowieka, niezależnie od jego pochodzenia, statusu społecznego czy przekonań. Nauczył nas, że solidarność to nie tylko idea, ale coś, co powinno być wplecione w nasze codzienne życie, w nasze relacje między ludźmi, z bliskimi, z sąsiadami, współpracownikami. Często powtarzał, nie lękajcie się, i myślę, że to hasło przyświecało świętemu Janowi Pawłowi przez cały pontyfikat, bo ciągle powtarzał, nie lękajcie się. I to przesłanie jest jednym z najważniejszych w jego pontyfikacie. Jest to przesłanie nadziei, a jednocześnie odważne stawianie czoła wyzwaniom, które stoją przed ludzkością. Jego podróże apostolskie, a tylko przypomnę, odbył ich 104 w swoim 25-letnim pontyfikacie. Odwiedził 136 krajów. I jeszcze taka ciekawostka, poza Watykanem, poza granicami przebywał 568 dni. Także ponad rok spędził za granicą, gdzie odwiedzał wszystkie możliwe kraje, szczególnie te, które znajdowały się w trudnej sytuacji politycznej. Była to taka jak gdyby manifestacja wiary papieża, ale też chęć zmiany rzeczywistości. Przypominał światu o wartości pokoju, sprawiedliwości i wolności. Starsi na pewno pamiętają wizytę z 2 czerwca 1979 roku, kiedy na Placu Zwycięstwa Wołał: otwórzcie drzwi Chrystusowi. I też wspomniał: nie lękajcie się. I to zawołanie miało swój odzew, dlatego że po paru latach zdecydowanie przeżyliśmy reformy, które zmieniły oblicze naszego kraju. I za to papieżowi powinniśmy być wdzięczni. Ważne jest również to, jaką wagę przykładał Jan Paweł II do młodzieży. Mówił o tym, że edukacja jest bardzo ważna, ale bardzo ważne jest wychowanie duchowe i wychowanie w wartościach. Zawsze podkreślał, żeby ludzie poznawali naukę, ale też kształtowali swoje serca i stali się odpowiedzialnymi obywatelami i ludźmi prawdy. Dzisiaj, kiedy w świecie wielu wyzwań, pełnym niepokojów, podziałów, kryzysów, jego nauki są nadal aktualne. Zawsze podkreślał, że miłość do bliźniego, szacunek do każdego człowieka, odwaga w obronie prawdy to fundamenty, na których należy budować naszą przyszłość. Przypominając jego słowa, uczmy się od niego, jak być ludźmi, którzy nie boją się dążyć do dobra, jak patrzeć na świat z nadzieją, jak nie ustawać w wysiłkach na rzecz lepszego jutra. Bo to, co papież pozostawił w swoim nauczaniu, jest czymś, co nigdy nie traci na znaczeniu. Niech ten dzień papieski będzie takim czasem i momentem na refleksję, ale również taką inspiracją do działania w duchu miłości, solidarności i szacunku. Dzisiaj przeżywamy taką niedzielę, gdzie bardzo ważne słowo to dziękuję. I myślę, że ono dzisiaj też powinno tu wybrzmieć. Dziękujemy świętemu Janowi Pawłowi II za ten pontyfikat. Dziękujemy też Najwyższemu, że dał nam takiego papieża. I myślę, że ten dzisiejszy koncert, którego za chwilę wysłuchamy, też udowodni, że osoba Jana Pawła II stanowiła dla naszego kraju wyjątkową postać i o tym pamiętamy i też apelujemy do młodych, żeby pamiętali i poznawali historię jego pontyfikatu, bo on jest naprawdę bogaty. Zauważmy, jedyny papież Polak, ponad 25 lat był papieżem, więc pozostawił po sobie wspaniałą pamiątkę, wiele, wiele pięknych encyklik, wiele, wiele pięknych kazań, do których możemy wracać, które możemy zgłębiać i czerpmy z tego jak najwięcej.
Pewnego razu mały Karolek zadał swej mamie trudne pytanie.
Czy mi pokażesz, mamusiu droga, kogo w swym życiu mam naśladować?
Mama pytania się spodziewała, to też zdziwienia nie okazała. Za rączkę synka poprowadziła tam, gdzie się sama często modliła. Karolek ujrzał małą kapliczkę, w niej Matki Bożej figurkę śliczną. Wraz z mamą zmówił pacierz pobożny i do kapliczki zajrzał ostrożnie. Poznał odpowiedź na swe pytanie, a mama takie dodała zdanie.
Kto wolę Boga wypełniać chciałby, niech w Maryi wstępuje ślady. Oto mój synku, najlepsza matka, jej zawierz losy swe i świata.
Karolek pojął, że w Matce Bożej najdoskonalszy otrzymał wzorzec, więc postanowił, chociaż był mały, że to jej właśnie odda się cały. Wtem zauważył z miną radosną, że wokół śliczne stokrotki rosną, co mają oczko żółte jak słońce, wśród białych płatków w niebo patrzące. I tak się zwrócił Karolek mały do Matki Bożej Niepokalanej.
Matko najlepsza, jak wszystkie Twoje stokrotki, tak życie moje niech Twoją własnością będzie, kieruj mną proszę zawsze i wszędzie.
Karolek nie mógł przypuszczać wtedy, że Matka Boża jemu powierzy flagę, co barwy ma żółto-białe, niczym stokrotki jej ukochane.
Odszedłeś, by wejść do nieba i rozbłysnąłeś potem jak trzeba. Powołał cię Bóg do siebie, byś nadal ludziom służył w potrzebie. Z mocą tak wielką, pełną miłości, która nam dała tyle radości. Wśród tylu dróg, poprowadź serce me. Prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Wśród tylu dróg, poprowadź serce me. Prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Pan jest mocą swojego ludu, pieśnią moją jest Pan.
Moja tarcza i moja moc, On jest mym Bogiem, nie jestem sam. Nim moja siła, nie jestem sam.